Dzień dobry panu. My jesteśmy z kółka dziennikarskiego ze szkoły dwieście osiemnaście. Bardzo pierwsze panu chcielibyśmy podziękować za zgodę na przeprowadzenie wywiadu z panem. Chcielibyśmy dzisiaj panu zadać kilka pytań na temat pańskiej przeszłości.
Dobra, ja jestem Henryk Wujec, a jak wy, a jak wy się nazywacie?
Ja jestem Michał.
E, Ja jestem Wojtek.
W wieku niedługo będziemy w ósmej klasie i w wieku piętnastu lat musimy wybrać przedmiot, yy, który później zadecyduje o naszej przyszłości zawodowej. Yy, Co wpłynęło na to, że pan wybrał fizykę, a co później zmieniło, że jednak pan przeszedł z fizyki na yy, politykę?
Fizyka dlaczego? Dlatego, że fizyka jest królową nauk. W fizyce wszystko można zbadać, co dotyczy świata. Bardzo duży wpływ na wybór ma nauczyciel lub nauczycielka. To znaczy, jeśli jest ktoś dobry, to wtedy on wciąga. Ja miałem takiego nauczyciela, nazywał się Adam Rotenberg w Biłgoraju. A kto z was wie, gdzie jest Biłgoraj? Wiecie, gdzie jest Biłgoraj, tak? <laughs> To było moje rodzinne miasto, tak jak wy tutaj jesteście w Wawrze, to ja byłem w Biłgoraju, ale Biłgoraj był samodzielnym miasteczkiem. A jak się już znalazłem na studiach w Warszawie, mieszkałem w akademiku, bo no nie musiałem mieszkać, no to wtedy zaczęły się dziać już bardzo różne rzeczy, ale nie wiem, czy wam to opowiadać, bo to, <laughs> bo to całe życie. Ale w każdym razie tak, fizykę kochałem, no ale oprócz tego też ważne jest to, co się dzieje na zewnątrz, w różnych dziedzinach. Człowiek nie uczy się tylko od linijki do linijki, tylko ciągle jest otwarty, ciągle coś go pobudza, coś chciałby wiedzieć.